Cześć, mam na imię Edek i witam Was na kanale firmy Aplauz. Jak pewnie wiecie, jesteśmy oficjalnym polskim dystrybutorem rozwiązań takich producentów jak Neumann.Berlin i Merging Technologies. Obie te firmy tworzą produkty jak chociażby interfejsy audio, głośniki czy DAW-y, za pomocą których jesteście w stanie tworzyć miksy w formacie Dolby Atmos. Dlaczego jednak ten format powinien Was w ogóle interesować? Dziś postaramy się znaleźć odpowiedź na to pytanie. Dolby Atmos najpierw dokonało rewolucji w kinie w 2012 roku. Wtedy po raz pierwszy użyto tą technologię dźwięku obiektowego w filmie Merida Waleczna. Format Dolby Atmos zrobił furorę dzięki oszałamiającym wrażeniom dźwiękowym, które otaczały widzów z każdego kierunku i tworzyły trójwymiarową przestrzeń dźwiękową. Ale czy kiedykolwiek mieliście do czynienia z dźwiękiem przestrzennym Dolby Atmos poza kinem? Czy kiedykolwiek słuchaliście miksu muzycznego w Dolby Atmos? Jeśli nie, to szczerze polecamy. Technologia Dolby Atmos z jednej strony oferuje muzykom unikatową szansę na nagranie i miksowanie utworów w sposób, który wykracza poza tradycyjne granice dźwięki stereo, do którego już wszyscy przyzwyczailiśmy się. Z drugiej strony daje słuchaczom niesamowitą możliwość jeszcze większego, głębszego zaangażowania się w słuchaną muzykę. I to jest pierwszy i najważniejszy powód, dla którego warto zainteresować się tematem miksów immersyjnych. Czym natomiast jest dźwięk immersyjny? Ten termin staje się coraz bardziej popularny. W uproszczeniu dźwięk immersyjny pozwala słuchaczom słuchać muzyki, odnosząc wrażenia trójwymiarowości, a twórcom muzycznym zapewnia możliwość pozycjonowania dźwięku wewnątrz sferycznego, trójwymiarowego krajobrazu dźwiękowego. Zamiast ograniczać się do dwóch tradycyjnych kanałów, lewego i prawego, w Dolby Atmos używa się obiektów dźwiękowych, umieszczając dźwięki dokładnie tam, gdzie się chce, aby były słyszalne w trójwymiarowej przestrzeni. Podczas odtwarzania mamy do czynienia z konfiguracją głośników 7.1.4, czyli 7 głównych plus subwoofer plus 4 głośniki górne. Twórcy formatu Dolby Atmos byli pionierami w dziedzinie dźwięku przestrzennego, który może przekształcić słuchanie muzyki w bardzo emocjonalne doświadczenie. Przeskok ze zwykłego słuchania muzyki do słuchania w formacie przestrzennym można porównać z jakościowym przeskokiem z odtwarzania w mono do stereo lub z przejścia telewizji czarno-białej na kolorową. Kiedy się tego doświadczy w poprawnej konfiguracji sprzętowej i świetnej jakości miksu, robi to ogromne wrażenie. Dźwięk w Dolby Atmos może otaczać nas w zakresie 360 stopni, włączając to przestrzeń nad głową, co intensyfikuje poczucie imersji. Jeśli więc zajmujecie się miksowaniem dźwięku, to istnieje kilka powodów, by zacząć się interesować miksami przestrzennymi. Dlaczego? Pierwszym powodem, o którym już wspomniałem, jest zdolność dźwięku imersyjnego do angażowania słuchaczy w muzykę i zapewnienie bardziej emocjonalnych wrażeń słuchowych. Już teraz możecie sprawdzić na własne uszy, jak muzyka może brzmieć w Dolby Atmos, słuchając na przykład utworów Eda Sheerana czy Jennifer Lopez. Są dostępne m.in. na stronie dolby.com. Wiele też wskazuje na to, że dźwięk przestrzenny jest przyszłością. Zastosowanie Dolby Atmos w produkcji muzycznej już teraz zmienia sposób, w jaki artyści i producenci myślą o tworzeniu i prezentacji swoich utworów. Mimo to, że dźwięk immersyjny jest z nami od ponad 10 lat, wciąż jest to dopiero początek, a branżowe standardy nagrywania i miksowania w dźwięku immersyjnym są wciąż dopracowywane. Aczkolwiek już teraz coraz więcej muzyki jest tworzonej z dźwiękiem immersyjnym, a istniejące katalogi są remiksowane. Możliwość miksowania w Atmosie stanowi realny sposób na dodatkowe źródło dochodu dla muzyków i studiów wyposażonych w tę technologię. Statystyki użycia w branży muzycznej formatu Dolby Atmos już robią wrażenie. 92% ze 100 najlepszych artystów Billboardu z 2023 roku wydało utwory w Atmos. Wszystkie nominowane w zeszłym roku do nagrody Grammy w kategoriach Płyta Roku, Piosenka Roku i Album Roku są dostępne w Atmosie. Utwory w Atmosie znajdziecie w takich serwisach streamingowych jak Apple Music, Tidal czy Amazon Music. Wiele systemów DAW umożliwia tworzenie i miksowanie muzyki w Atmos. Avid Pro Tools, Apple Logic Pro, Blackmagic DaVinci Resolve czy właśnie Merging Technologies pyramix z naszego dystrybucyjnego portfolio. Imponująca jest również ekspansja Dolby Atmos na inne sfery naszego życia. Ponad 2,5 miliardy urządzeń Dolby Atmos już jest na rynku. Od systemów domowych po komputery, urządzenia mobilne i inteligentne głośniki, nawet samochody. Atmosowe rozwiązania znajdziecie w autach Mercedesa, Lotusa, Volvo i innych. Konsole do gier PS5 i Xbox Series X obsługują Atmosa. Tak naprawdę wielu z nas ma już urządzenia z obsługą Atmos, a nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Miksowanie w Dolby Atmos ma również aspekt praktyczny i ekonomiczny. Dolby Atmos wymaga od inżynierów dźwięku myślenia poza tradycyjnymi technikami i studiowania nowych metod pracy z dźwiękiem. Chcąc pracować z Dolby Atmos, będziecie musieli ogarnąć manipulację obiektami dźwiękowymi, tworzenie ruchomych dźwięków i wykorzystanie przestrzeni wokół słuchacza do tworzenia dynamicznych krajobrazów dźwiękowych. Pamiętajcie jednak, że opanowując tą sztukę, tak naprawdę zabezpieczacie się na przyszłość, dzięki czemu będziecie gotowi na moment, kiedy dźwięk immersyjny będzie standardem. Opanowując miksowanie w formatach dźwięku przestrzennego, będziecie również mieli większe doświadczenie, co pozwoli wyróżnić się na rynku i po prostu więcej zarabiać. Już teraz Apple Music płaci twórcom 10% więcej za treści w formatach przestrzennych. Serwis streamingowy uzasadnił to tym, że takie podejście ma na celu nie tylko nagradzanie treści wyższej jakości, ale także zapewnienie, że artyści są wynagradzani za czas i inwestycje, które włożyli w miksowanie w formacie przestrzennym. Podsumowując, dzięki Dolby Atmos każdy dźwięk utworu muzycznego może być umieszczany i przemieszczany w trójwymiarowej przestrzeni, co pozwala na bardziej realistyczne i dynamiczne wrażenia dźwiękowe. W efekcie immersyjny miks umożliwia stworzenie bardziej angażującego i realistycznego doświadczenia dźwiękowego i większego zaangażowania słuchacza w muzykę. Jeśli interesujecie się tworzeniem muzyki i miksowaniem, to warto już teraz zainteresować się tematem, ponieważ wiele wskazuje na to, że Atmos może być przyszłością nie tylko kina, ale i właśnie muzyki. A jeśli macie jakieś pytania odnośnie rozwiązań firm Neumann i Merging Technologies w kontekście pracy z dźwiękiem Dolby Atmos, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. Dane kontaktowe do odpowiednich osób znajdziecie w opisie tego materiału. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za kciuka w górę i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!